Co, co, co ty robisz?
Zabijam potwory.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wieśka. E, zejdźmy sobie z konia i pogadajmy z Vesemirem, naszym Wiedźminem.
Tak? Czym rzecz?
Przyjąłem zlecenie na Gryfa. Już pół roku jesteśmy naszym... E, Gryfa.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła, że musimy mu upolować gryfa.
Hehe.
A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś.
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
No i jak ci idzie?
Zebrałem informację o Gryfie, mam już skła... E, szakłak. Zebrałem info.
Dowiedziałem się paru rzeczy. To samiec. Miał gniazdo w Lisim Borze. Nilfgaardczycy puścili je z dymem, ubili samicę, potłukli jaja i uznali, że załatwili sprawę.
A tu jednak nie.
No, zawsze to samo. Zamiast od razu posłać po fachowca, robią po swojemu. I jest tylko gorzej.
No bo go rozwścieczyli, nie? Mam już szakłak.
Mam już szakłak.
Nada się w sam raz. Silna woń.
Chyba smród.
Aż on czuje.
Delikatnie się znalazł.
<laughs>
Zgniłe mięso, gnój, mocznik, zwykłe wiejskie zapachy.
Oj, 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 oj.
Pamiętasz, jak w Tretogorze polowaliśmy na śmietnisku na zeugla? Pół dnia się potem szorowałeś.
Pamiętam, wracasz do tego za każdym razem, jak się widzimy.
Czyścioszek.
No dobra, wszystko gotowe. Daj tylko znać i bierzemy się do roboty.
Luzik.
Nie ma co dłużej zwlekać. Chodź, rozejrzyjmy się, gdzie zastawić pułapkę.
Ja już mam swój.
No, ogarniemy tego gryfa.
Po drugiej stronie rzeczki są takie pola i zagajnik. Dużo miejsca i nikt nie wejdzie nam w drogę.
Okej.
Dobra, tam się widzimy.
Dobra, w takim razie wskakujemy na kłunia. Aby przygotować się do starcia z gryfem, stwórz eliksir grom. Wciśnij backspace, aby otworzyć menu alchemii. Alchemia, alchemia. Eee... Dobra, grom. Mamy na groma. Co to jest w ogóle? Aby móc skorzystać z przedmiotów w trakcie gry, trzeba je najpierw przygotować do użycia w panelu. Ok. Aby wybrać zakładkę ekwipunek, użyj page... Dobra. Kurwa, stworzyłem, fuck. A nie, już masz ten przedmiot. Krasnoludzki spirytus. Embrion. Lol. Ekwipunek.
No przecież już go użyłem. Znaczy już go mam. Przepraszam. No jak zwykle, musi coś, kurde, nie wiem czy to przejść, ale... Eliksir grom. Tutaj albo tutaj, tak? Dobra, dajmy go tu. Aha, R-kom aktywujemy pierwszy, F-kom drugi, czyli F to jest yy, grom, a R to jest chleb. Spoko. Już coś wiemy. Czekajcie, ogarnę sobie ten telefon, kto to do mnie dzwonił, pisał, czy co tam. I kurde, powiadomienia cholerne.
Jedziemy!
Jedziemy!
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek
Dwa razy shift i zasuwamy sprintem, sprintem, Geralcie. Tu, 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 tu. Kurde, przeskoczyłem gościa. Łej, jej, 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 wróć, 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 wróć. Tutaj gdzieś jest Wysemirek. A to on, ja go przeskoczyłem tej.
Rzeczka, złote kłosy, urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Słodko. No możemy zaczynać, tylko...
Daj mi jeszcze chwilę.
Właśnie, daj mi jeszcze chwilę.
Eee, wyciągasz człowieka z karczmy, a potem... No dobrze, ale pośpiesz się.
Chciałem tylko przeczytać o tym gryfie jeszcze w, w tym, w tym, tym bestiariuszu jedną rzecz, gryf. Znaki A R D, olej przeciw hybrydom, kartacz petar petarda, na petardy jest mało odporny, o, dobrze wiedzieć. Uh, Arda sobie załadujmy, czekajcie. Uh, jest. Dobra. Jedziemy.
No jak tam guzdrało?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pomiń, możemy zaczynać.
Zaczynajmy. Dobry wiatr wieje, zapach przynęty szybko się rozniesie.
No otóż to. Owieczka. Jak słodko.
No teraz pozostaje tylko zaczekać. Chodź, przycupniemy tam w cieniu między brzuskami.
Powiedz, co zrobisz, jak już znajdziemy Yennefer? Masz na oku jakieś zlecenie?
Nie, jadę do Kaer Morhen.
Trochę wcześnie na zimowanie.
Aha.
Tak, do śniegów daleko i to mnie martwi. Podobno na wschodzie Nilfgaard już przekroczył Pontar, czyli są tydzień marszu od Kaer Morhen. Jeśli tam trafią, zanim zasypie przełęcze, trzeba zatrzeć ślady, ukryć nasze ścieżki. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
A, może. Może w towarzystwie.
<laughs> Dlaczego ten nasz konik tam jest? Przecież on go zeżre.
Wiesz, musi być gdzieś niedaleko.
O ja jebie.
Chodź, przywitamy się.
Czekaj.
Co to? Kusza.
Kusza?
Dziękuję.
Wygrałem w karty, jak cię nie było. Może się przydać.
Pewnie się przyda.
Wiedźmin z kuszą? To nie wbrew tradycji?
Dość gadania. Mamy gryfa do ubicia.
Dobra. Tylko ja teraz tej kuszy nie zdążę, kurde, zarzucić. Coś mi się wydaje.
Będzie pikować!
Wow, damn, motherfucker. No rzuć mu to zaklęcie, kurde, piździelcze. What damn, damn, motherfucker, nie.
Aha.
Fuck you. Kurde, uciekł. Fuck. Czekajcie. Mam nadzieję, że teraz się... Ekwipunek. Ja mam kuszę. To jak się wyciąga? Nie mam pojęcia, jak wyciągnąć tą cholerną kuszę. Wiedźmińskie zmysły. I co mi po nich? Jest tam. Dobra, wiemy gdzie jest przynajmniej. Dzikie konie. <clears throat> Dobra. Jak wyciągnąć tą cholerną kuszę? A. Kusza. C? Dupa. Czekajcie. Opcje. Schemat sterowania. Nie za bardzo. Klawisze.
Rzucanie znaków, unik, spacja, lewy shift, zejście z konia, zatrzymanie konia. <clears throat> Do użytku, do użytku, dobycie miecza stalowego, wybór znaku, zmiana zadania, wybór akcji, panel ekwipunku. <laughs> Nic tu nie ma. Cholera wie, którym się wybiera ten kuszę. Jak mi ktoś powie, normalnie będę w szoku. Yrden, Igni, Queen, Axi. Nie ma nic. O, no i co? Kurwa, już wiem, jak to zrobić. Tak o. Dobra, spoko.
O!
No chodź jeszcze. O ty! Kurde. Wow! Kurde, zanim on tą kuszę naładuje, to tu kurwa minie trochę czasu, widzę. Dawaj, dawaj go, dawaj go, klepiemy. Klep, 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 klep. O Jezus, ogłuszenie jakieś mi dał. A i uciekł. Albo i nie. Oła. Kurde. No to po nim. Żegnamy pana Gryfa. Nieźle, nieźle, nieźle. W sumie sam sobie poradziłem z tym gryfem, bez kitu.
Nieźle, nieźle.
To samo powiedziałem.
Chociaż parę rzeczy mógłbyś poprawić.
No wiem.
Człowiek uczy się całe życie.
No otóż to.
Ale nie Wiedźmin, bo inaczej żyje bardzo krótko.
Ej, kurwa tam.
No, ale o tym później. Zanieś łeb gryfa czarnym, a ja przyszykuję konie. Widzimy się w karczmie.
Czyli chyba stąd wybywamy. Trofeum gryfa. Mutageny. Znaleźć składnik mutageny, użyj go do wzmocnienia umiejętności lub do stworzenia specjalnego wywaru mutagenowego. Wejdź do panelu umiejętności, aby dowiedzieć się więcej. Czy ja wziąłem wszystko? Raczej nie.
Trofeum wzięte. Nie, jeszcze nie. Jaki kozik fajny. Jakby nie mógł mieczem upierdzielić. Raz by chlusnął i by nie było. Dobra. Mamy wejść do ekwipunku? Może do rzemiosła? Do czego my mieliśmy wejść? Nie pamiętam. Mapa świata. Zobaczcie, tu coś mamy przynajmniej. Ale kurde, tu nie jest tak dużo, patrzcie, w tym, w tym miejscu. W tym miejscu naprawdę mamy mało rzeczy. Tu się chyba przejedziemy. Poeksplorujemy trochę ten teren. Nie jest tak dużo. Eee, zadania. Bestia, bestia, agrest. To byśmy, kurczę, w końcu zrobili tą studnię. Drugi level mamy w końcu, tak? Zadania, postać. Składniki... O, właśnie. Jest. Żywotność plus pięćdziesiąt. I co się teraz stało? Aha. <clears throat> Nie wpływa ono jednak na premię, które uzyskają obok siebie mutageny umieszczone w tym samym kolorze. Im więcej aktywnych umiejętności tego samego koloru, co mutagen, tym większa premia. Każda kolejna sąsiadująca umiejętność tego samego koloru zwiększa premię o sto procent. Silne wywary. Czyli to z tym się żre. To pasuje do alchemii, właśnie. Więc sobie cofnijmy to na rękę. To sobie wrzucimy tutaj. Niech będzie. To będziemy musieli poodblokowywać to i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ale wiemy, o co chodzi mniej więcej z mutagenami. Wiemy, o co chodzi. Um, pojedziemy sobie do tej chatki, zobaczymy, co tam mamy w ogóle. <laughs> Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Wiozę ten łeb w ogóle. Ble.
Tempo, tempo!
Tempo, tempo. Hopla.
Medalion drży. To miejsce mocy.
O kuźwa, siódmy level. Nie, dlaczego teraz mi telefon dzwoni? Ała. No way, nie teraz. Coś czuję, że zaraz zginę.
Pieprzony upiór. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, upiorze? Igni, tarcza, magiczna pułapka. Nie mówcie, że zniknął ten pieprzony potworek. Wiecie co, ja bym to otworzył. Eee, to bym otworzył Aardem pewnie. No właśnie. Uuu, podziemia. Spróbujmy wziąć to na razie. Kurde mać, no nie. No przytrzymaj i zaczerpnij. Jeden punkt umiejętności, zajebiście. Okej. Tutaj jest jakieś wejście, zobaczcie. O, o. Co, to, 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 to już? To było takie łatwe? Siódmy level i takie łatwe? Matko kochana. Byłem pewny, że to będzie ciężkie, ciężkie jak cholera. Czekajcie, w ogóle... Mm, mogę... Hmm. Ciekawe rzeczy. Jakiś znak. Aha, to nasz znak, dobra. Co tu mamy jeszcze? Nic. O właśnie. Podpalmy to. Może to coś da. Wiecie, o co chodzi. Podpalimy wszystkie. Może to jest jakaś... Nie wiem. Znajdźka? Or something. Sprawdźmy. Okej. Miecze, miecze. Dużo tych mieczy. Fajnie. Zjawa, widzę, tutaj sobie robiła niezłą ucztę. Tru, tu, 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 tu. Masz nową wiadomość głosową od kogoś tam. Chlus, no, zapalaj, zapalaj, zapalaj. Ej, kurde.
No nie zapali się, no. Nie. O! Dziękuję. Tutaj. Czy jeszcze gdzieś? No pewnie. Wiem, może to głupie, ale ja szukam po prostu takich różnych miejsc, bo wiem, że coś takiego może mieć miejsce. Tak, nie wiem, czy akurat w tym Wiedźminie tak jest. Nie mam pojęcia w sumie, ale no, nie da się tego zapalić chyba. Cholera jasna. Tu nic nie ma. Ale ładnie przynajmniej to wszystko wygląda, takie oświetlone, nie? O, zamknąć możemy. Nikt już tu nie wejdzie. Nikt. Po prostu nikt. To podpalmy.
Mm, magia. To miejsce mocy.
Znowu się pali? Jak to możliwe? Wow. Jeszcze raz dostałem coś. Czekajcie, postać. Nie, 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 nie. Tak, postać, dobrze. Eee, obrażenia od szybkich ataków są zwiększone o dziesięć. Obrażenia od silnych ataków są zwiększone o pięć. Hmm. Tutaj są na alchemię, więc z tym nic nie zrobimy na razie. Eee, zasięg Arda, Igni i tak dalej. Dobra, dajmy na razie to. Zwiększajmy to, ponieważ to cały czas wykorzystujemy w jakiś tam sposób, tak? Więc dajmy to po prostu, nie mamy więcej. Ok, wyjdźmy. Ok, dobra. To mamy zrobione, to mamy znalezisko jakieś fajne. Ho, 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 tu mamy dwa aż. Dwa znaki zapytania. Ej, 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 nie blokuj mi się. Koniku mój kochany. O, tu coś jest też. Aha, nie, to jest to. Jakiś telefon do mnie dzwoni, obcy, nie odbieram. Od obcych numerów. Nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, kurwa mać. Ale ten koń jest nieogarnięty. Dobra. Sprawdźmy, co my tam mamy. Footsteps czterdzieści, trzydzieści i je... <gasps> Jest. E, tu nic nie było.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
No zniszczymy. Chodź tu, gulu zajebany.
Hopla, hopla i hopla. Na dwa ciosy je niszczę. Nice. Jest tego. Znaczy było. Tu mam jakieś coś mocy. Kurde, ile tego tutaj jest? Ja pierdzielę. Jeden punkt umiejętności. To jest masakra. Tu chwila, moment i można mieć, kurde, full chyba. Czekajcie, na tego konia trzeba wsiąść najpierw. Backspace. Postać. Ja sobie to ulepszam. Jak używam. Jak używam. Czemu by nie? Dobra. Teraz tak. Nie zapisz, nie zapisz żadne. Aha, dlatego to były dwa znaki zapytania, bo były dwie T T. Aha, aha, aha. Ja bym sobie tutaj, kurczę, to poeksplorował. Mam taką dziką ochotę. I chyba to zrobię. Jeszcze do jednego przynajmniej w tym odcinku. Poczłapiemy sobie.
Pogoda w sam raz na podróż.
No właśnie, pogoda w sam raz na podróż. O Jezu, co się stało? Nie wiem, jak to zrobiłem, ale włączyłem mapę, nie? Tak o, tak o se. No, nie jest tak strasznie daleko, wiecie, także można ewentualnie... W ogóle o co tu chodzi ten znak Quen, znak Igni, to co to, to mi się będzie ulepszać samo z siebie? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem, no ale dobra. Ja strasznie lubię eksplorować, wiecie o tym, także... Warg. Boże, ja ich zabiłem momentalnie. Co to ma być? To są wyzwania. Jakieś zapiski. Oho. Chodźcie tu. Ej, kurde. No i po nich. Usmażyłem sobie jeszcze to mięsko. Pierdziele. Jeszcze jeden. No i wsio. Proste jak konstrukcja cepa, naprawdę. Ej, no chodź tu. Chodź tu. Do nogi. No. Grzeczny pies. Yy, znaczy koń. W ogóle coś zdobyłem. Tam jakieś zapiski.
Przeczytaj odnaleziony list. W czasie pobytu w Białym Sadzie Geralt y, wszedł w posiadanie pewnego listu. Zaintrygowany przeczytać go przy pierwszej nadążającej się okazji. Przeczytaj odnaleziony list. Jak mogę to zrobić? Z chęcią to zrobię, ale jak? Jak mogę przeczytać ten list? Nie wiem, może go gdzieś mam. Na przykład w ekwipunku? Chyba tak. Licho ze studni, brat, Yennefer. Protokół z przesłuchania. Nie mam pojęcia. O, jest! Coraz lepiej nam idzie. Zrobiliśmy obóz. Ludzie nie... Nie, nieważne. Przeczytałem. Użyj wiedźmińskich zmysłów, by odnaleźć skarb bandytów. O, damn. Jakiś skarb. Wiecie co? No nie, jakiś skarb gdzieś mieli. Tylko gdzie? Gdzieś ukryli pewnie. Dobra, pozbierajmy te pierdoły. W ogóle tam coś mi się podświetla. No kurde, wyjdziesz stąd. Tam coś mi się podświetla. Zobaczmy na mapie, co to jest. Tutaj. Brudna forsa, użyj, odnaleźć skarb bandytów. Aha, dobra, czyli tam jest skarb. Płotka do nogi. Dobra, końc, słuchajcie, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, łapencja w górę, no i do zobaczyska w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Trzymajcie się, hej!